Witajcie, witajcie na moim kanale, z tej strony Forestman. Witajcie z lasu. No i co, dzisiaj nadeszła ta pora. Nadeszła ta pora, że dzisiaj zostaję w lesie na nockę. Jestem już tutaj od wczesnego rana, od godziny 8. W tym momencie mamy godzinę 11:23, mamy niedzielę. I co? No i do tej pory przygotowywałem sobie jakoś tam swoje obozowisko. Zaraz wam je pokażę, co zrobiłem. Także jeżeli ktoś nie oglądał, a chce wiedzieć, to jest moja taka przyszła miejscówka, taka stała miejscówka, którą planuję tak sobie fajnie urządzić. No i dzisiaj coś tam, coś tam porobiłem. Ale to jeszcze jest takie, powiedzmy, w powijakach, takie na chwilę obecną. No i co dzisiaj będziemy robili? No będzie nocka, no może nie za chwileczkę, ale za jakiś czas pod wieczór rozłożę tarpa, rozłożę hamak. Mam zamiar przetestować underquilt, który zakupiłem. Zobaczymy, jak ta nocka będzie. No dzisiaj jest dosyć ciepło. No rano był przymrozek, taki -2, -3. Teraz chyba jest na plusie. +1, 0 w tych granicach. No ale wieczorem ma być znowu ma być przymrozek -2, -3 nad ranem, ale to zobaczymy. Śpiwór mam taki, powiedzmy, średni, bo mam trzy śpiwory. Jeden taki zupełnie letni, tam do 3 stopni na plusie extreme. Ten, co mam, to jest chyba ekstremalna temperatura, to jest bodajże -10. I mam jeszcze jeden śpiwór, który tam prawie do -20, który już testowałem na wcześniejszych filmikach moich, tam kiedyś jeszcze jak w Krakowie mieszkałem. Także dzisiaj mam ten średni śpiwór. Ale śpiwór to jeszcze jest nic. Przetestuję underquilt. No teoretycznie powinien spokojnie dać radę, ale nie wiem, zobaczymy. No i co? Oprowadzę Was może po swoim obozie, tym takim tymczasowym moim obozie, bo planuję tu naprawdę coś fajnego zrobić, ale na chwilę obecną jest jak jest. Oprowadzę Was po swoim obozie, pokażę Wam, co zrobiłem i co jeszcze będę robił.
A co będę robił? No będę sobie bytował w lesie. No fajnie w lesie, kurczę, ładna pogoda, pięknie. W końcu słoneczko wyszło, kurczę, ładna, ładna aura. Ej, będę robił coś dobrego do jedzonka. Na razie sobie zrobię kawusie, bo dzisiaj kawy nie piłem jeszcze. Rano wyjechałem z domu, kurczę, jeszcze kawy nie piłem. Także planuję sobie zrobić kawusie, ale nie na ognisku, tylko normalnie na wilku. Ognisko zapalę sobie tak bliżej wieczora, jeszcze drewno muszę zebrać, bo jeszcze nie zebrałem drewna. Jedynie co tam zebrałem, to zebrałem do wilka parę tam jakichś tam gałązek, a na ognisko jeszcze sobie zbiorę. No to co? No to już wam pokazuję. Już wam pokazuję, tylko odpalę drugą kamerę. Odpalę drugą kamerę i lecimy, co zrobiłem. Dobra. Więc tak, <clears throat> zrobiłem sobie miejsce do siedzenia. Miejsce do siedzenia. Aj kurczę, te kable mi się tu pałętają. Cholera, muszę kupić ten bezprzewodowy. Ale tak. Uciąłem sobie dwa takie pniaczki. Tu jest ta podkładka pod 4 literki. Pniaczki takie dosyć grube. Z powalonego drewna. Oczywiście jakiś tam świerk bodajże tam był taki powalony. To sobie uciąłem dwa takie pniaczki. No tutaj to położyłem sobie takie parę gałązek. Przybiłem gwoździami, żeby to się kupy trzymało. To będzie jeszcze do zmodyfikowania oczywiście. Ale na razie to jest jak jest. Pod to podkładka po 4 literki, żeby nie złapać wilka. Ale jeszcze parę słów, czym uciąłem te pniaczki. A mianowicie uciąłem sobie taką piłą. Taką piłę zakupiłem do mokrego drewna, do drewna powiedzmy, firmy Stalco. No i powiem wam, no daje radę. Daje radę. Naprawdę jestem z niej bardzo zadowolony. Co prawda nie jest to Silky Gomboy, Big Boy, Silky Big Boy, ale pniaczki takiej grubości, no nie mam czym zmierzyć, ale no takie dosyć grube. No to ja wiem, no ciąłem to z 10 minut. Także myślę, że nie jest najgorzej.
Nie jest najgorzej. Tutaj już wilk przygotowany. Za chwileczkę będzie... Tutaj. Za chwileczkę będę sobie drobił drewienko i będę rozpalał w wilku, zrobić kawusie. Tu też mam przygotowany ten trójnóg, to już w ostatnim filmie widzieliście, który zrobiłem, ale mam tutaj taką nowość, taką kratkę grillową i tutaj będzie robione jedzonko. A co będzie robione? Bushcraftowe hot dogi. Tak, bushcraftowe hot dogi, czyli paróweczka, ciasto takie jak na podpłomyki. No zresztą zobaczycie później. Tu sobie zrobiłem jeszcze taki wieszaczek na plecak. Taki wieszaczek, żeby można było plecak przymocować. No i tak to na chwilę obecną wygląda. Na chwilę obecną tak to wygląda. Także co, dzisiaj mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Robimy nockę w hamaczku. A czemu w hamaczku? Bo tu jest taki dosyć pochyły teren. I na razie robię sobie nockę w hamaczku. Na pewno jeszcze tu sobie zrobię takie coś do spania, do leżenia, jakieś tam... No, wiecie, o co chodzi. Tak, żeby można było spać nie w hamaku, ale na glebie normalnie. Nie na glebie, tylko na leżach, powiedzmy, takich leżach. No, coś takiego sobie zrobię. No nic, dobra. Na chwilę obecną biorę się za robienie drewienka na kawusie. Wstawiam kawusie. Dobrze, drewienko przygotowane. I teraz co nam pozostało? Rozpalić wilku. A rozpalamy się wilku krzesiwem, ale nie kora brzozowa, tylko sobie zrobimy taki od płatka kosmetycznego. Płatek kosmetyczny. Bardzo fajnie się pali, naprawdę polecam. Takie awaryjna rozpałka. Czyli co, bierzemy płatek kosmetyczny, troszeczkę go zmechacimy, o tak. Bierzemy sobie krzesiwko i odpalamy. Bardzo łatwo się pali. I już się pali, proszę bardzo. I wrzucamy do wilka. Wrzucamy do wilka i zobaczymy.
To jest taka alternatywna rozpałka. Jeżeli nie mamy kory brzozowej, a chcemy fajnie sobie od krzesiwka odpalić, to używamy sobie płatka kosmetycznego. Ale są też sposoby takie, żeby ten taki płatek kosmetyczny przekształcić w rozpałkę taką naprawdę wodoodporną. Ale to kiedyś Wam jeszcze pokażę. Może następnym razem. No i proszę. Zapaliło się, suche drewienko było. No i hula, hula, panie i panowie. <clears throat> Dobra. To sobie przesuniemy. No i zaraz, jak się rozpali, wstawiamy wodę i robimy pyszną kawusię. Bo jeszcze dzisiaj kawy nie piłem. O, czekaj, co to przyszło? No, 2 stopnie. 2 stopnie Celsjusza. Tak, dostałem powiadomienie, że mamy 2 stopnie. Także jest naprawdę bardzo fajnie i ciepło. Dobra, niech się nam to rozpali i zaraz wstawiamy kawusię.
No i co? No powiem Wam, że delektuję się w hamaczku. Underquilt naprawdę robi robotę. Pięknie izoluje. Normalnie jak leżę, to plecki mi tak fajnie grzeją. Także ta izolacja jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajna. Także przypuszczam, że ta nocka też będzie fajna. Oj, ta czapa. Ach! Także przypuszczam, że nocka będzie naprawdę przyzwoita. Także Underquilt robi robotę. Także na razie rozłożyłem hamaczek. Leżę sobie. A za chwileczkę tarpa też rozłożę. Bo jest taki delikatny wiaterek. Osłonię się od wiatru. No i pokażę Wam ten underquilt, nie? On tak fajnie, fajnie pasuje na ten hamak, ten Didi Hammock, ten kemping. To jest ta cięższa wersja tego hamaka. I naprawdę świetnie, świetnie pasuje. Więc tak, troszkę sobie poleżałem w hamaczku, przykryłem się fajnie śpiworkiem, tarpa rozłożyłem, ale to za chwileczkę. I co? No, przygotowałem sobie drewienko na ognisko. Zobaczcie, tutaj mam drewienko na ognisko. Dosyć sporo drewienka, tu będzie ognisko. A jeżeli braknie, no to sobie nazbieram jeszcze, bo tu naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo takich suchych gałęzi. Nie na ziemi, ale takich wiszących, także. Więc tak, ognisko już płonie, robi się troszeczkę mroźno, trzeba się ogrzać. No i co, za chwileczkę robimy dobre jedzonko. Tak jak mówiłem, będziemy robili hot dogi bushcraftowe.
Ale to za chwilę. Na razie się niech rozpali, niech tego żaru się troszeczkę więcej uzbiera i będziemy walczyli. No i dobra, przyszedł czas, żeby robić dobre jedzonko, nie? Dawaj, jedziemy. Mąka, woda, dolejemy trochę wody. O kurczę, zimna jest. Dobra. Teraz sobie założę rękawiczki, bo będę ugniatał to ciasto. A nie chciałbym się bardzo pobrudzić. Okej. Troszkę zagnieciemy. Jeszcze pewnie troszkę trzeba będzie dodać wody. Odrobinkę wody jeszcze trzeba dolać. Dobra. No i co? Dobra. Ach. Jedziemy z tym światem, nie? Jedziemy z tym światem. Tu sobie rozwałkujemy, tak.
Rozwałkujemy niezbyt cienko, ale tak, żeby było idealnie. Więc tak, wcześniej upiekłem sobie paróweczki. Tak, upiekłem paróweczki i teraz sobie zawiniemy te paróweczki. Tak dosyć grube ciasto. O. A nie wiem, bo jest ciemno dosyć i nie wiem, czy to dobrze robię, ale zaraz. Troszeczkę podniosę tą kamerę wyżej, tak. O. Dobra. Jedna paróweczka jest gotowa, nie? Dobra. Dobra, jeszcze jedną paróweczkę sobie zrobimy. No i tak, tutaj kończy się moja przygoda z lasem, moja nocka w lesie. Spędziłem w lesie całą dobę, bo o tej porze wczoraj, tak, o tej porze byłem w lesie. No i dzisiaj właściwie już jestem spakowany i wracam do domu. Teraz tak, parę słów, jak minęła nocka. No, siedziałem sobie fajnie przy ognisku, grzałem się przy ognisku. Później położyłem się spać. I co? Underquilt naprawdę zdał egzamin, było naprawdę bardzo cieplutko od spodu, także dużo, dużo lepiej niż z karimatą. Naprawdę dużo lepiej, bo to jednak ten underquilt otula cały hamak. Śpiwór co? No śpiwór niejednokrotnie już towarzyszył mi na takich zimowych wyprawach, takich w miarę ciepłych, tam było -2 teraz. No i dał radę, było naprawdę cieplutko jak w domu pod kołderką. Także naprawdę, naprawdę śpiwór daje rady. Mam jeszcze jeden, ten dużo cieplejszy, no ale też dużo większy, ale to już na takie większe mrozy ekstremalne, tak poniżej 10 stopni.
Też go mam wypróbowane, było też bardzo cieplutko. No i co, noc przebiegła spokojnie, nikt, żadne zwierzę się tu nie kręciło, nie chodziło, nie ryczało, nie ryło. Także przeżyłem, żyję, spałem jak suseł. Raz się tylko obudziłem, ale to, jak to się mówi, za potrzebą. Przytuliłem się i dalej spałem. Naprawdę, naprawdę było elegancko. No i co, no żeby już nie przedłużać tego filmu, dziękuję Wam wszystkim serdecznie, że byliście ze mną, że towarzyszyliście mi w lesie, przy ognisku. Widzieliście, jak robiłem te <laughs> hot dogi. Bardzo dobre zresztą, bardzo dobre. I tradycyjnie oczywiście też zabieram ze sobą do domu. A będę miał dobre śniadanko w domu. Podgrzeję sobie, będę miał fajne śniadanko w domu. No to co? Do następnego razu. Trzymajcie się cieplutko. Piąteczka jak zwykle. I do zobaczenia.